O Jezu. Tak bardziej to nad tym muszę robić.
It's funny, actually, when you think about it. Someday we'll remember this and laugh, and laugh, and laugh.
Wow, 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 wow. O Jezu. Na dół! Jej! O! O! Co tu jest? O! No, tajemne życie. Help! O, z puszkami. Water! Nie wiem, co na tym pisze. Kurde, nie mam przybliżenia i nie widzę. Dobra. Coś to podejrzanie wygląda. O Jezu, nie! Ty dziaduwo. O!
Shutting down functional. I don't hate you.
Chodź!
Uh-oh.
Ale miałeś się wypieprzać.
Down, camera. I don't blame you.
I co, GLaDOS? Ha? Ha? Zdziwko? Że nie zabiłaś mnie? O, światłość. Ale jak ja się mam teraz stąd wydostać? Ktoś mi może powie? Może jakoś tak? Aaaa! Nie. Ma tu jakoś coś, żebym zrobiła se tu coś? O. Macie fajną zabawę. Wymyśliłam dla was. Haha. Dobra. Jakby tu... O. A ciebie tu nie widziałam. O. Dobra, zabiło.
Jej!
You're not a good person. You know that, right? Good people don't end up here. Can you hear me?
Mnie nie słyszeć cię tu. O. Dobra, ja wolę do niego nie podchodzić.
Malfunction. Activated.
Dobra. O! O! Kurna! A tak fajnie było. Poczekajcie chwilę. Okej, jestem z powrotem i niestety już muszę kończyć nagrywanie. Tak, wiem, super było. O Jezu, przycisnęło mi się. Ale dobra, zapiszmy sobie grę. No i ja tutaj już muszę kończyć. Goodbye wszystkim, do usłyszenia w następnym odcinku Portal 2! Facepalm. Portal 1! <laughs> Tak właśnie to miałem na myśli. A więc goodbye wszystkim. Bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Siema. Hej, ja wszystkim witam w następnym odcinku. Zagrajmy w Portal 1. O Jezus, coś się te tak jakby tnie. Aha, mam dwa zapisy. Okej, a więc czytaj. Czytywanie. Uuu, jej, 1 SPS. <laughs> Ale nie, no super bosko. Skrzypiąca moja klawiatura. Znaczy, to coś na klawiaturę. Skrzypi. Skrzypi i trzeszczy i w ogóle. Okej, a więc skończyliśmy tu. Tam był nasz przyjaciel. Strzałka na górę? Mam się tam dostać. Okej. Ale jeszcze bym musiała jakoś się tam... Czekajcie. A Jezu. Co tu jest? O! To kolejne takie pomieszczenie. Aha. The cake is a lie! The cake is a lie! The cake is a lie! Help! To no, the cake is a lie. O Jezu, nie się. A więc... O. Nie, tam się nie da zrobić. O, czekajcie. O Jezu! Nie, nie, proszę cię, nie tnij się.
Dobra. O kurna chata, wiecie co, czekajcie. O! No, chyba już nie będzie się ciąć. A więc go! O! O Jezu! Czekajcie chwilę. Okej, już. Nadal tnie. Co nie powinno się ciąć. Mi wcale. Ale to włączyłam przed chwilą portala. Znaczy w ogóle przed chwilą włączyłam komputer, więc
This is your fault. It didn't have to do this.
to twoja wina, nie musiało tak być.
I'm not kidding now. Turn back or I will kill you.
Kurna chata, nie... Kurna chata, czekajcie. Jest 10 FPS-ów. No, dobra.
I'm going to kill you, and all the cake is gone. You don't even care, do you?
No kurna chata, nie no, czekajcie chwilę.